No i czas na ten finalny, ostatni wybór. Dzień dobry, dzień dobry, witam się z wszystkimi bardzo serdecznie. Nadszedł moment, na który każdy czekał, przynajmniej w Fifie. Oczywiście mowa o wybraniu drużyny Toty. Najlepsze, najpotężniejsze, najdroższe karty, oczywiście poza ikonami, lada moment trafią do paczek. Ale żeby cokolwiek do tych paczek trafiło, musimy najpierw wybrać drużynę. No i dzisiaj raczej bez jakichkolwiek zaskoczeń trzeba wybrać moją drużynę. Jesteśmy zatem już na miejscu, więc czas podejmować decyzję. I co do golkipera, moim zdaniem jest tutaj na dobrą sprawę wybór pomiędzy dwoma bramkarzami. Jeden to jest oczywiście Gigi Donnarumma, natomiast drugi to jest Edouard Mendy. I o ile na gali Złotej Piłki nagrodę dla najlepszego bramkarza ostatecznie otrzymał Gigi Donnarumma, ja osobiście, jako że jestem kompletnie nieobiektywny, oddam swój głos na Edouarda Mendiego, bo uważam, że reprezentant Senegalu był naprawdę kapitalny, genialny, moim zdaniem najlepszy w zeszłym roku i fakt, jak poprowadził te Chelsea swoimi obronami, swoimi interwencjami i przede wszystkim tym, jak się z bomby wbił w Premier League i w całą jedenastkę, no zrobił naprawdę niesamowitą robotę, ostatecznie wygrał też Ligę Mistrzów i nie można tutaj umniejszać, ja rozumiem, że Gigi Donnarumma za to fantastyczne Euro też jak najbardziej mógłby tutaj być, niemniej Gigi Donnarumma ma obecnie problem z wywalczeniem sobie miejsca w składzie P S G. I to jest trochę problematyczne. Pamiętajcie, że to są wyłącznie moje wybory, wy jak najbardziej możecie zrobić swoje i mam nadzieję, że dokładnie to zrobicie. Link do oczywiście tego całego głosowania rzucę wam w opisie. Przechodząc do nominacji i patrząc na nominowanych zawodników z londyńskiej Chelsea, szczerze mówiąc zaczynam się zastanawiać, co tutaj robi Azpilicueta, bo uważam, że zamiast Azpilicuety z bomby mógłby tutaj być Reece James, Chilwell, a najbardziej chyba ja bym osobiście tutaj widział Thiago Silva. Niemniej uważam, że Antonio Rudiger to jaki progres poczynił, to naprawdę czyni z niego aktualnie totalnego profesora i szefa. W zeszłym roku też był absolutnie kocurem, jak najbardziej uważam, że zasłużył na miejsce w tej jedenastce, ale no teraz wygląda sytuacja następująco. Jak tutaj będą te dalsze pozycje? Nie dam tutaj Azpilicuety, bo uważam, że jego nominacja nie jest jakby w ogóle logiczna w tej materii. Na lewą stronę dam sobie João Cancelo, bo uważam, że po prostu on na tym wahadle jest aktualnie absolutnie topem światowym. Obok niego chciałbym dać najlepszego obrońcę, minionego oczywiście Euro dwa tysiące dwudziestego, które odbywało się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, więc moi drodzy, będzie to Bonucci. Nie Chiellini, a Bonucci. No i teraz powiecie, co z tym ostatnim obrońcą? Kogo tutaj był dam, bym dał jako tego ostatniego zawodnika? No i szczerze powiem, tu mam problem, bo jeżeli chodzi o prawego obrońcę, jest niby Trent Alexander-Arnold, mamy tego nieszczęsnego Azpilicuetę, Hakimiego czy Walkera, ale ja szczerze powiem, nie dam tutaj żadnego z prawych obrońców, tylko wrzucę tutaj najlepszego zawodnika minionego sezonu Premier League, czyli Rubena Diasa. I tak wygląda mój blok defensywny. Środek pola, no tutaj jest jedna oczywista oczywistość, czyli trzecie miejsce w plebiscycie Złotej Piłki, czyli pan Jorginho. Zapraszam serdecznie. Oprócz niego znajdzie się tutaj N'Golo Kante i raczej postawię tutaj na najbardziej typowy skład, no bo oczywiście tym ostatnim, trzecim zawodnikiem będzie Mason. No Masona Mounta tutaj nie będzie, przynajmniej jeszcze.
Mam nadzieję, że kiedyś w przyszłości ten fantastyczny Anglik się tutaj znajdzie. Natomiast tym ostatnim zawodnikiem, na którego postawię w środku pola, będzie oczywiście Kevin De Bruyne. No i teraz czas przejść do ataku. Więc moi drodzy, formalności zostawmy za sobą. Najlepszy zawodnik dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, Robert Lewandowski, on się po prostu tutaj musi pojawić. I oczywiście pod kątem FIFA zaraz ktoś będzie tutaj ładował Mbappe czy Neymara, ale ani jeden, ani drugi moim zdaniem nie byli nawet blisko tej jedenastki roku. Patrząc na aktualną formę albo na końcówkę tego roku minionego, no Mo Salah tutaj po prostu powinien być pewniakiem. Tak mi się wydaje. Z drugiej strony brak zdobywcy złotej piłki w jedenastce roku, no to jest nielogiczne. Czy się zgadzamy z tą złotą piłką, to jest zupełnie inna sprawa, ale fakty są takie, że Messi tę nagrodę odebrał. No i teraz jeżeli chodzi o lewą stronę, ja bym tutaj chyba dał Mo Salaha, a z drugiej strony bardzo bym chciał wyróżnić jakoś Karima Benzemę, bo nie ukrywam, że ostatnio zacząłem naprawdę, naprawdę e, śledzić trochę jego poczynania i uważam, że Benzema robi naprawdę kosmiczną robotę. Jako że cała ta jedenastka jest oczywiście zdominowana przez ligę angielską z domieszką odrobiny Włoch, Bundesligi i Francji, to wrzućmy tutaj jeszcze ten ostatni akcent i niech to będzie pan Karim Benzema, czyli motor napędowy Realu Madryt. Ale jak najbardziej uważam, że on tutaj mógłby się zamieniać po prostu z Mo Salahem na bieżąco. Tu mógłby być Salah, tu mógłby być Benzema, to jest, moi drodzy, absolutnie bez różnicy. Te dwie pozycje są dla mnie w stu procentach zamienne, chyba dokładnie tak samo jak bramka, chociaż nie ukrywam, że oczywiście moje serduszko bardziej by się cieszyło, gdybym zobaczył tę niebieską kartę Toty Edwarda Mendiego. No ale cóż, moi drodzy, ostatecznie dokładnie tak wygląda moja jedenastka roku. Mam wrażenie, że nie jest wcale taka zła. Przede wszystkim być może jest trochę nieobiektywna, a z drugiej strony może jest nawet trochę obiektywna, hej, no nie dałem Azpilicuety, a uwielbiam gościa, ale uważam, że zawodnicy, którzy się tutaj znaleźli, naprawdę zasłużyli na takie wyróżnienie. Tak jak mówię, jeżeli chodzi o Mendiego, rozumiem, że niektórzy mogą chcieć tutaj dać Gigiego Donnarumma. Jeżeli chodzi o Benzemę, ja sam dałbym tam chyba Mo Salaha, ale zastanawiałem się mocno, czy Mo Salah, czy Benzema, czy Mo Salah, czy Benzema. Ostatecznie postawiłem na taką oto ekipę. A moi drodzy, wy jaką jedenastkę roku złożyliście? Zapraszam was serdecznie do sekcji komentarzy. Napiszcie tam, co sądzicie o moich wyborach, które z nich były według was absolutnie idiotyczne i kuriozalne, a które z nich jak najbardziej w stu procentach popieracie. Dodatkowo przypominam też o możliwości stworzenia własnej jedenastki roku i link do tego głosowania znajdziecie oczywiście w opisie, więc zapraszam serdecznie. A teraz czas na mały bonus dla tych wszystkich cierpliwych, którzy czekali do samego końca odcinka. A tym bonusem będzie otwarcie paczki za Icon Swapy. I wiem, że powinienem te paczki trzymać teraz właśnie na ten event Toty, który lada moment wystartuje, ale potrzebuję kart, żeby zrobić Ziyecha.
I no nic nie poradzę, ale ja po prostu go już muszę mieć w swoim składzie. Tak więc, drodzy Państwo, paczka dwudziestu pięciu zawodników ocenionych minimum na osiemdziesiąt jeden punktów overalla. Zaczynamy z wielkim hitem. W sumie powinienem powiedzieć, startujemy z wielkim hitem albo zaczynamy z przytupem, bo tak teraz powiedziałem coś, co nie ma absolutnie sensu, ani w jedną, ani w drugą stronę, no mniejsza z tym. Nie ma już odwrotu od tego, co teraz zrobiłem, moi drodzy, zostały przepalone te karty, czas otworzyć. I mamy aktualnie dostępną naprawdę przyzwoitą drużynę tygodnia, oczywiście jak na standardy drużyny tygodnia, i drugą drużynę kart Headliners. Błagam chociaż o jakiś jeden wysoko oceniony walkout, albo w ogóle po prostu, moi drodzy, o karty, które ja będę mógł przepalić. To wygląda niepokojąco, bo to jest zawodnik oceniony zaledwie na osiemdziesiąt cztery. Ünder, który jest wyróżnionym zawodnikiem oczywiście z drużyny tygodnia, osiemdziesiąt cztery punkty overalla, inform, ale nie, jest dobrze, jest w porządku, jest ok, moi drodzy. Casemiro, Jamie Vardy, Ibrahimowicz, no tutaj już dalej jest coraz, coraz gorzej, ale może w duplikatach będzie nieco lepiej, no nie jest nieco lepiej, mimo wszystko. Moi drodzy, jestem ukontentowany, jest to paczka może i beznadziejna, z drugiej strony dzięki niej z pewnością zrobimy sobie Hakima Ziyecha.